Zawodnik, którego koronną techniką jest kołowrotek.
Bonus BGC.
Czy Zbigniew i Zbyszek to to samo imię?
Tak.
Dobrze. Gorące krzesło. Szymek wezwał koło ratunkowe w postaci syna. Przedstaw się.
Dzień dobry, nazywam się Alan Bajor i mam 12 lat.
Starszy syn, nie?
Tak, starszy.
Starszy syn, młodszy jeszcze tutaj za wiele by mi nie pomógł, dlatego wybrałem tutaj no, telefon do przyjaciela, mój przyjaciel, syn, będzie mi tutaj pomagał w rozwiązaniu, w szybkich odpowiedziach na te pytania.
W szybkich odpowiedziach, tak.
Tak, no stoimy, wiem, że tutaj stoimy tak jak do przesłuchania, no bo jednak to będzie takie przesłuchanie, tak? Czas tutaj gra niesamowitą rolę i dlatego poprosiłem Kubę o pomoc i czy mógłbym syna swojego wziąć. Kuba się zgodził po dobrej znajomości, mówił, że no dobra, dogadamy się.
No, dogadamy się w domu tam, wiesz. Zadajemy pytania tyle, ile wytrzymacie w pozycji tego podporu przy ścianie, tak? Tak. Ty trzymasz kulę, losujesz pytania i mi podajesz, dobra?
Ja mam? Wow, no dobra.
A ja je czytam. Dobra, gotowi?
Tak, Kuba?
Czas, start. Dawaj pytanie. Pierwsze pytanie. Polski bokser, który mierzył się m.in. z Mike'em Tysonem, Lennoxem Lewisem.
Andrzej Gołota.
Brawo. Kładziesz się spać o 7, a wstajesz o 8 rano. Ile godzin spałeś?
13.
7 rano, 8 rano?
A, 3:25.
Godzinę. Lecimy dalej, bo nie ma czasu. W jakim polskim mieście odbyła się największa gala MMA?
W Warszawie.
Warszawa.
Bardzo dobrze. W której części Rocky toczy swój pojedynek w Rosji?
Trzeciej. Drugiej? Czwartej?
Czwartej.
Wow.
Ile minut trwa runda w boksie zawodowym?
3.
Brawo. Wymień przynajmniej dwie organizacje MMA, które już nie istnieją.
PLMMA.
I MMA tak.
Bardzo dobrze. Damian Janikowski czy Szymon Kołecki? Który z olimpijczyków zadebiutował jako pierwszy w zawodowym MMA?
Damian Janikowski. Dobra, Szymon Kołecki.
Kołecki, ale w tym samym roku debiutowali, 2017. Żelazny Mike to pseudonim jakiego pięściarza?
Marka Tysona.
Bardzo dobrze. Kod na kasę w Simsach?
Nie wiem.
<laughs> Klapa Łucjusz. Zawodnik, którego koronną techniką jest kołowrotek.
Bonus BGC. <laughs> Piotr Witczak.
Najsławniejszy gladiator. Czy Józef i Kazimierz Lipień to bracia?
Niech będzie, że tak.
Tak, z Dębicy, zapaśnicy.
Zgadywałem.
Jak nazywał się słynny trener z filmu Karate Kid?
Miyagi.
Miyagi, bardzo dobrze. Czy Zbigniew i Zbyszek to to samo imię?
Tak.
Dobrze.
Low kick to kopnięcie na jaką część ciała?
Na łydkę.
Na udo.
No, na udo, ale łydka też, noga. Jak nazywa się rosyjska sztuka walki łącząca w sobie techniki sambo i zapasów? Przepraszam, techniki zapasów i judo. Stworzona na potrzeby armii.
Sambo.
Sambo. Podpowiedziałem wam.
<laughs> Ale i tak bym wiedział.
Dlaczego przestała istnieć przez lata uznawana za najlepszą organizację MMA na świecie Federacja Pride FC?
No to tam jakieś tam porachunki mafijne.
Przez mafię.
Tak, a później kupiła ją UFC. Japońska sztuka walki, którą wykorzystuje aktor Steven Seagal.
Ten, Aikido.
Karate.
Aikido.
Aikido, bardzo dobrze. Ile wyścigów w Formuły 1 wygrał Robert Kubica?
Nie wiem.
Jeden. <laughs> Jeden niestety, tylko jeden. Jaki znany polski olimpijczyk walczył dla organizacji Pride FC i KSW?
Paweł Nastula.
Bardzo dobrze. Jak nazywało się miasto, które było siedzibą Batmana?
Gotham City.
Bardzo dobrze.
<laughs>
Waga atomowa to oficjalna nazwa najniższej kategorii wagowej w MMA?
Waga to... Nie.
Waga atomowa.
Nie.
Tak, waga atomowa.
O!
Minus 48 kg, do 48 kg. Thor, Hulk, Kapitan Ameryka to bohaterowie DC Comics czy Marvela?
Marvel.
Marvela.
Dobrze. Jak wytrzymujecie?
Dobrze.
Ciężko.
W jakim sporcie startował Mariusz Pudzianowski, zanim rozpoczął karierę w MMA?
Czy tak szybko? Strongman.
Bardzo dobrze. Wymień pięciu zawodników, którzy walczyli w organizacji Pride.
Paweł Nastula. Fiodor Emelianenko, Mirko Cro Cop, Wanderlei Silva,
Dobrze. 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 Jeszcze jeden.
Anderson.
Dobrze. Lekka podpowiedź. Czy UFC zorganizowała galę na terenie Polski?
Tak.
Dobrze. Suples to rzut z judo czy z zapasów?
Z zapasów.
Zapasy. Super.
Pierwszy podwójny mistrz fen?
Andrzej Grzebyk.
Jaka kobieta została pierwszą mistrzynią UFC?
Joanna Jędrzejczyk.
Polska.
Nie. Polską?
Ronda Rousey.
Tak. Ronda Rousey.
Ronda Rousey.
Dokładnie. Matematyka. Ile to jest 2 plus 2 razy 2?
2 razy.
8.
6. 6.
6. <laughs>
<laughs> Nie pokazuj tego.
Kto wygrał pierwszy turniej UFC? Sławna rodzina.
Tim Silva? Tim Silva? Gracie?
Dokładnie. Jakiego koloru jest czarna skrzynka w samolocie?
Czarna.
Pomarańczowego. Mamy was. Czy w zapasach klasycznych można chwycić za nogi?
Nie.
Dobrze. Wymień trzy techniki zakładane na nogi w MMA.
Zobaczymy zaraz. Czy taki skrętówka, balacha i klucz, tak?
Balacha.
Nie, skrętówka na nogi?
Na nogi. Skrętówka, balacha.
Skrętówka, balacha i taktarów.
Bardzo dobrze. Jak miał na imię Superman?
Tony Stark.
Nie, Superman.
Nie wiem.
Aha, super.
Nie wiem.
Dobra, Clark Kent. Wyobraź sobie, że jesteś pilotem samolotu.
O,
W Warszawie wsiadło 17 osób, w Krakowie wysiadło 13.
dalej.
Ale czemu?
<laughs>
Nie ma czasu, za długie pytanie.
Pierwszy podwójny mistrz KSW?
Mamy? Nie ma.
Szymon Bajor.
Zawodnik UFC obecnie.
Gamrot, o, Mateusz.
Gamrot.
Gdzie odbyła się pierwsza gala Federacji KSW?
Rzeszowa, Warszawa.
Warszawa, dobrze. Kto wygrał pierwszy turniej KSW?
Juras?
Juras, wiesz jak?
Nie.
Może? Przez poddanie.
Nie czytaj dalej.
Co ile lat odbywają się letnie Igrzyska Olimpijskie?
4.
Bardzo dobrze.
Dobra.
Dobra. Ostatnie pytanie jeszcze.
Dla mojego syna, dawaj.
Dawaj, wymień trzy ciosy wyprowadzane nogą.
Low kick, high kick i front kick.
Bardzo dobrze.
O.
Brawo! Ale powiem wam, jestem pod wrażeniem, bo wytrzymaliście naprawdę sporą ilość pytań. Naprawdę. Trudne pytania?
Trudne, znaczy wiesz co, jak jest zmęczenie, to niby proste pytania, teraz bym ci na spokojnie na wszystkie odpowiedział, bo czas mnie nie nagli, nie?
Tak.
A tak jak jest zmęczenie i zależy mi, żeby szybko, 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 te matematyczne byłyby do zrobienia, ale za długo by mi to zeszło, dlatego dawaj, <laughs> dalej, dalej, nie?
Tak, bo tu chcesz jak najszybciej odpowiedzieć, bo cały czas myślisz, nogi napięte, wiesz, stres, zmęczenie.
Tak. Tak. Ale fajne, fajne, mega fajne.